Witam Cię na prezentacji poświęconej Poznaj produkty firmy Atomy. Dzisiaj naszym głównym bohaterem będzie Body Lotion, czyli nasz balsam Body Lotion z firmy Atomy. Jak widzisz, również minimalistyczna buteleczka z pompką. Ma 300 ml, więc jest on bardzo wydajny. Przejdźmy do omawianych tematów. Dzisiaj będziemy omawiać takie tematy jak specyfikacja, co go wyróżnia, dla kogo dedykowany, ciekawostki i skład. Atomy Body Lotion to luksusowy balsam do ciała, który łączy naturalne ekstrakty z zaawansowaną technologią pielęgnacyjną. Zapewnia intensywne nawilżenie, regenerację oraz ochronę skóry, dostarczając długotrwały komfort i miękkość. Co go wyróżnia? Naturalne ekstrakty botaniczne. Zawiera bogactwo roślinnych składników, które odżywiają i łagodzą skórę. Technologia zatrzymująca wilgoć, dzięki składnikom takim jak gliceryna i kwas hialuronowy. Delikatna formuła odpowiednia dla każdego rodzaju skóry, również wrażliwej. Ekskluzywne olejki eteryczne dodają subtelnego zapachu, zapewniając uczucie świeżości. Dla kogo dedykowany? Skóra sucha i odwodniona, skóra wrażliwa, potrzebująca ukojenia. Idealny dla osób szukających produktu o naturalnym składzie, bez drażniących substancji. Ciekawostki. Połączenie tradycji z innowacją. Bogactwo naturalnych ekstraktów z wykorzystaniem nowoczesnych emulgatorów. Inspiracja pielęgnacją koreańską. Warstwowe nawilżenie i ochrona skóry przez cały dzień. Skład. Kluczowe składniki aktywne. Gliceryna intensywnie nawilża skórę, zatrzymując wodę w naskórku. Humektant poprawia zdolność skóry do zatrzymywania wilgoci. Woda jabłkowa, bogata w antyoksydanty, wspomaga odnowę komórkową. Naturalny aminokwas z buraka cukrowego chroni skórę przed odwodnieniem. Shea butter, czyli masło shea o intensywnych właściwościach nawilżających i regenerujących. Sok z aloesu łagodzi podrażnienia, działa kojąco. Naturalny emolient wzmacnia barierę lipidową skóry. Wyciągi roślinne takie jak prawoślaz. Działa przeciwzapalnie i zmiękczająco. Amaranthus candus seed extract, źródło witamin i minerałów, odżywia skórę. Rozmaryn, silny antyoksydant, poprawia krążenie krwi w skórze. Składniki nawilżające i ochronne. Kwas hialuronowy głęboko nawilża i zatrzymuje wodę. Kolagen rozpuszczalny wzmacnia elastyczność skóry. Kompleks olejków eterycznych i zapachowych.
Jak pomarańcza działa odświeżająco, lawenda i rozmaryn koją i relaksują. Bezpieczeństwo, brak parabenów i szkodliwych konserwantów. Minimalizacja alergenów dzięki selektywnie dobranym składnikom zapachowym. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i do zobaczenia w kolejnym z cyklu produktowym.